Witajcie, moi drodzy, nagrywam to już chyba piąty raz zaczynam. <laughs> Moi drodzy, witam Was serdecznie. To znowu ja, Monika i kanał Perfumowy Orient Express. Dzisiaj zostałam przez Was zagnana do kąta. Prosiliście mnie, aby odsunąć kamerę. Staram się to robić co jakiś czas, ale powiem szczerze, że nie czuję się komfortowo, bo moi drodzy, jeżeli chcecie oglądać słonie, to najlepiej pójść do zoo. Wiecie, bo <laughs> kiedy odsuwam tą kamerę, to wydaje się sobie taka wielka, że nie mieszczę się w kadrze. Także moi drodzy, teraz już na poważnie. Kiedy schudnę, mam nadzieję, że kiedyś to się wydarzy, to będę tą kamerę odsuwać, żeby pokazać siebie w pełnej krasie. A póki co, ponieważ nie czuję się komfortowo, nie chcę, żebyście oglądali mój brzuch, moje szerokie ramiona. <laughs> Widzicie, nie mieszczę się nawet w kadrze. Także ja rozumiem te dobre rady, oczywiście spełnię je w przyszłości. Mój kanał będzie bardziej profesjonalny, kiedy wrócę do Polski, już o tym mówiłam, ale wciąż pojawiają się tego typu komentarze, więc jeszcze raz powiem, bo jest dużo nowych widzów. Moi drodzy, po prostu mam takie to, a nie inne warunki w UK, że mogę nagrywać w taki sposób, tak? Nie jestem też bardzo biegła technicznie, dlatego te filmy, wiecie, nie wyglądają jak mega profesjonalny kanał na YouTubie, ale mam nadzieję, że chociażby bronię się merytoryką i tą autentyczną pasją do perfum. Także w przyszłości będzie lepiej, nie przejmujcie się, <laughs> ale tak jak powiedziałam, ja, gdy oglądam siebie, kiedy kamera jest odsunięta, to widzę wielkiego słonia morskiego albo słonia lądowego, a nie chcę, wolę widzieć, wiecie, w miarę ogarniętą kobietę, więc <laughs> tutaj w ten sposób tylko się ją kadruję. Dobrze, już koniec z tymi żartami. Moi kochani, dzisiejszy temat tej pogadanki to będzie taki trochę smutny, trochę radosny, bo życie jest właśnie takie, życie jest takim przeplatańcem, prawda? Są bardzo miłe chwile i bardzo niemiłe chwile i musimy jakoś to znieść. I w moim życiu ostatnio był taki totalny spokój, wszystko było w miarę dobrze i nagle, wiecie, oczywiście zawsze kiedy jest tak spokojnie przez dłuższy czas pytam siebie, czy tak już zostanie? <laughs> I życie mi pokazuje, nie Moniko. Życie pokazuje mi, nie Moniko, tak nie może być wiecznie. <laughs> Musisz się zmobilizować, bo znowu jest jakaś przeciwność losu. Znowu jestem testowana. Z czego ja jestem testowana? Przez większość życia? No z asertywności i z cierpliwości. To zdecydowanie. I cierpliwość to ja już mam, jakby wypracowałam, ale asertywność wciąż u mnie jest taka, wiecie, nie najwyższych lotów, więc jeżeli ktoś ogląda regularnie mój kanał, to mówiłam ostatnio, kilka filmów temu mówiłam o, chyba na tym live'ie też, tak, na tym słynnym, słynnym live'ie, gdzie zbiegła się grupa perwersyjnych mężczyzn, nie wiadomo dlaczego, na mój kanał perfumowy akurat. <laughs> Może nie mieli niczego ciekawszego do oglądania, no nieważne. Chodzi o to, że wtedy mówiłam o takim mężczyźnie, z którym czasami pracuję, Polakiem, mówiłam o Polaku. Mówiłam mianowicie tak trochę w żartobliwym tonie, bo nie pracuję z nim zbyt często, że on jakby przekracza granicę, tak próbuje, wiecie, próbuje. Próbował sobie tak żartować, próbował mnie dotykać, tutaj niby, wiecie, po szyi mnie dotknął, złapał mnie za szyję, wiecie, o co chodzi. To niby takie żarty, nie żarty, ale ponieważ pracowałam z nim tylko do tej pory 2 razy, to pomyślałam sobie, no będę go stopować w tym wszystkim, bo osoba po prostu, wiecie, nie wyglądało, nie patrzyło mu dobrze z oczu, po prostu osoba, szczęki zaciśnięte, wiecie, budowa ciała, taka postawa życiowa i postawa ciała dużo nam mówi. Mnie bardzo dużo mówią oczy, twarz, postawa, więc wynikało z tego, że ten człowiek jest po pierwsze, jak to powiedzieć delikatnie, prymitywny, po drugie agresywny, po trzecie mściwy, co najważniejsze, mściwy, dlatego że sam się tym chwalił, że tam, gdzie ja pracuję, on tam pracuje na stałe, ja tam tylko czasami pracuję. Mówił mi, że po prostu donosi, pisze jakieś donosy na innych pracowników i wiecie, no to było takie kontrowersyjne dla mnie. Nie znałam dobrze tego miejsca, więc pomyślałam, no może były jakieś powody, żeby pisać jakieś donosy, skargi na pracowników, nie wiem, na Anglików oczywiście pisał te donosy, ale potem zobaczyłam, że on szuka raczej, wiecie, szuka jakiegoś pretekstu, żeby na kogoś donieść, bo jest po prostu osobą sfrustrowaną i mściwą. No ale wiecie, ponieważ był dla mnie bardzo miły, wręcz mnie podrywał, tak powiedzmy, w żartach, nie w żartach, to pomyślałam sobie, że no mnie krzywdy może nie zrobi. <laughs> Ale jednak ostatnio tam pracowałam, moi drodzy, i okazało się, że ponieważ zostaliśmy sam na sam, a zwykle pracujemy z Anglikami, a tym razem zostaliśmy sam na sam i człowiek po prostu nakręcał się w swojej frustracji. Mówił bardzo źle o tym miejscu pracy, mówił źle o pracownikach, mówił źle o pacjentach, bardzo brzydko, wulgarnie. Plus zaczął robić coś w rodzaju mobbingu, czyli zaczął mnie, szukał jakby jakiegoś mojego, jakichś moich wad domniemanych, szukał czegoś, co mogłabym zrobić źle, chociaż wszystko robiłam dobrze, wiecie, on szukał, komentował tak dziwnie, tak jakby szukał jakiegoś haka na mnie, plus właśnie te podteksty seksualne, czyli wiecie, przekroczył wszystkie granice, jakie mógł przekroczyć.
Na przykład kiedy byłam w jakimś takim innym pomieszczeniu, tam robiłam taką dokumentację, wypełniałam dokumenty w takim folderze. On nagle wszedł tam i mówi, tutaj podaję tylko przykład jego zachowań, przykład mobbingu, moi drodzy. Wszedł do tego pomieszczenia i tak z uśmiechem na ustach mówi: no i co, udajesz, że pracujesz? Wiecie, i to się nakręcało, tak, przez wiele godzin. I pomyślałam sobie, że kurczę, no powinnam się opanować, znieść to ze spokojem, poczekać, aż on sobie skończy o godzinie 20 i pójdzie stamtąd, bo ja pracowałam dłużej niż on. Ale ponieważ to się nakręcało, to pomyślałam sobie, nie, no nie po to trenowałam się w asertywności przez 20 ostatnich lat, żeby pozwolić sobie na takie zachowania tego człowieka. No i niestety musiałam mu powiedzieć, <laughs> co o tym myślę, spokojnie, kulturalnie. Zapytałam go, dlaczego tak się zachowuje, czy szuka na mnie jakiegoś haka. Powiedziałam mu, słuchaj, myślałam, że Polacy trzymają się razem, co ty wyprawiasz? Co ty masz zły dzień, czy po prostu, nie wiem, szukasz na mnie jakiegoś haka? O co chodzi? I on wtedy zaczął krzyczeć coś nerwowo, że bo wy baby, bo wy wszystkie baby to takie najmądrzejsze jesteście. I powiedział mi, bo ty myślisz, że ty jesteś taka najmądrzejsza. A ja, słucham? Wiecie, i trzasnął drzwiami, wyszedł do takiego ogrodu z tego budynku, tam pacjent był nieopodal, on po prostu trzasnął drzwiami i zaczął przeklinać. Więc moi drodzy, przekroczył wszelkie granice. No i chcąc nie chcąc, będę musiała chyba skargę napisać na tego człowieka, chociaż ja tego nie robię na co dzień, nie piszę żadnych skarg, raczej mam polubowne kontakty z ludźmi, ale widzicie, to jest życie. Życie pokazuje nam, że nie może być tak totalnie konstans, nie może być ciągle tego błogiego spokoju, tylko życie nas testuje. No i niestety tak jest, więc te miłe wydarzenia przeplatają się z tymi trudnymi. I ponieważ jest to osoba mściwa, to wiecie, to może być tak, że zanim ja napiszę tą skargę, bo to było ostatnio, w ostatnich dniach, co nie jest tak łatwo, nie jest łatwo wytłumaczyć Anglikom, bo mamy troszeczkę inną mentalność. Wiecie, to nie jest tak łatwo, też nie mówię dobrze po angielsku, więc jeszcze zastanawiam się nad tym, czy tą skargę napiszę, ale wydaje się, że mogła zaistnieć taka sytuacja, że to on, ponieważ ja mu powiedziałam, że napiszę na niego skargę, że to on <laughs> pierwszy napisze na mnie jakąś skargę. Tak to jest właśnie, widzicie. Ojejku, no to jest przykre, prawda? Takie osoby zaburzone wciąż jednak się zdarzają. Mnie tutaj wieje też od niego narcyzmem, ponieważ każdy narcyz poniża innych i mówi o wszystkich źle. A ten człowiek po prostu mówił o wszystkich źle. Nawet, wiecie, spojrzałam przez okno i tam stał taki Mercedes, taki według mnie bardzo ładny, taki super nowoczesny Mercedes. I powiedziałam tak, mimo że ja się Wiecie, samochodami w ogóle nie interesuje, to powiedziałam tak, o jaki ładny samochód, a on nawet to mu się nie podobało, powiedział, ten jakiś tam beznadziejny samochód, to ładny samochód, to jest jakiś staroć, tu jakiś beznadziejny sąsiad ma ten samochód, wiecie, zazdrosny o wszystko, o samochody, o sukcesy innych ludzi, po prostu każda jego wypowiedź była pełna pogardy do innych, frustracji i pomyślałam sobie, dobrze, wytrzymam to, ale no niestety musiałam powiedzieć, co o tym myślę, co myślę o tym zachowaniu. Także widzicie, <laughs> jak jest zbyt spokojnie, to przychodzi coś i znowu musimy być trochę w trudnej sytuacji, ale ja sobie dam radę, nie ma problemu. Jestem silną osobą i tą siłę wypracowałam. To nie tak, że się z nią urodziłam, raczej ja ją mocno, mocno wypracowałam. I tak a propos, dajcie znać, moi drodzy, czy mieliście w pracy albo w swoim życiu właśnie problemy z osobami, które stosowały mobbing i jak sobie z tym poradziliście. A tak w ogóle to, <laughs> tak jak powiedziałam, miłe wydarzenia mieszają się z trudnymi wydarzeniami i właśnie ta firma, w której pracuję, przysłała mi taki fajny kupon, taki bon, mogłam sobie wybrać sklep, więc wybrałam sobie Marks & Spencer i tam było nawet spora kwota, że mogła sobie coś kupić w tym sklepie, ten bon. No i tam poszłam do tego Marks & Spencer, właściwie pojechałam. No i mogłam kupić perfumy, chociaż tam nie było nic, co by mnie interesowało w tym momencie. Jednak zdecydowałam, że kupię coś bardziej jesiennego, czyli kupiłam taką fajną sportową bluzę, taką naprawdę dobrej jakości, fajną bluzę, taką polarową, ale taką bardzo fajną, w takie plamy kolorowe i torbę. I jestem dumna z siebie, że <laughs> wiecie, że kupiłam coś innego niż perfumy. A tak w ogóle to w oczekiwaniu na perfumy dzisiaj nagrałam Wam takiego shorta o takim dobrym jedzeniu, pysznym jedzeniu, bo lubię testować nowe rzeczy i właśnie tam nagrałam taki short, gdzie pokazuję Wam taką super, super pastę z buraka, którą to pastę jadłam rok temu w restauracji tutaj niedaleko, ale restaurację zamknięto. I myślałam wtedy, że ta pasta to jest coś, co po prostu jest takim autorskim daniem tej restauracji, bo nigdy wcześniej tego nie jadłam. To jest burak, wiecie, takie puree z buraka. Świetnie to jest podane, naprawdę super. Puree z buraka oczywiście z oliwą, z octem winnym, z przyprawami, ale głównie tam jest jogurt naturalny, feta i orzechy włoskie. I to naprawdę jest pyszne. I to naprawdę jest tak zupełnie inny burak niż kiedykolwiek jadłam. To zwykle było podawane z takimi fajnymi grzankami i <laughs> jejku, ucieszyłam się dzisiaj, bo w takim malutkim sklepie z takim jedzeniem wegańskim znalazłam w pudełeczku taką pastę. Co prawda bez orzechów włoskich, ale jednak ta pasta ma nazwę i jest to po prostu danie. A ja nie wiedziałam, że to jest takie ogólnie znane danie, choć może mało znane. Myślałam, że to jest po prostu autorski pomysł tej restauracji, także ucieszyłam się, że znalazłam dzisiaj tę pastę z buraka. Pyszna jest, naprawdę pyszna.
Więc wiecie, miłe wydarzenia przeplatają się z tymi ciężkimi, trudnymi, ale tak jak powiedziałam sobie tak do siebie samej, że nawet jak jest trudno w życiu, nawet jak są te gorsze momenty, to i tak perfumy mi czynią każdy dzień piękniejszym i znośnym, nawet jeżeli są te trudne wydarzenia. Tak sobie właśnie ostatnio myślałam, co by było, gdyby tych perfum nie było w moim życiu. Oj, moje życie byłoby o wiele smutniejsze, gdyby nie było perfum, bo nawet w trudnych sytuacjach mam na sobie zawsze jakiś piękny zapach, który naprawdę dodaje mi i energii, albo mnie koi, i perfumy po prostu są tym powodem, oraz kawa oczywiście. To są te powody, dla których zawsze chce mi się rano wstać, nawet gdy jestem zmęczona. <laughs> I dlaczego ja w ogóle ten film nagrywam? No bo moi drodzy, myślałam, że dzisiaj dojdą do mnie te nowości, które kupiłam, bo kupiłam je w piątek, dzisiaj mamy poniedziałek, ale no niestety przez weekend to wszystko tak powoli szło, szło, szło i nie doszło jeszcze. Także nagrywam taki film, żeby zapowiedzieć Wam, że będę teraz testować perfumy bardzo fajne, ciekawe. Idą do mnie 4 próbki Memo Paris, 4 próbki fajne, fajnych zapachów. Idzie do mnie Roja, czyli pisze się Roja, 10 ml jakiegoś takiego zielonego zapachu, który ma doskonałe recenzje. No i jeszcze udało mi się kupić zapach, który naprawdę jest trudno dostępny, który kiedyś już testowałam, ale naprawdę jest trudno dostępny i w Anglii, chyba w Polsce też. Kenzo, ta nowa seria Kenzo, zapach nazywa się Cœur Azuki. Jest to ta seria poświęcona już po śmierci Kenzo stworzona. To są te jego wspomnienia, wiecie, o herbacie, o deserach, które jadł jako dziecko w Japonii, o ogrodach. No i akurat ten zapach Cœur Azuki wcześniej poznałam. Jest to śliczny gourmand waniliowy, przepiękny, taki cieplutki, cudowny. To jest wspomnienie Kenzo o jego takim tradycyjnym deserze, który jadł w Japonii jako dziecko. Tam, jak pamiętam, to jest deser chyba zrobiony z mleka, fasoli i ryżu, albo fasoli i miodu, nie pamiętam już dokładnie, ale Cœur Azuki, tak jak fasola Azuki. Także ten zapach do mnie idzie. Udało mi się kupić prawie cały flakon, ubytkowy, ale prawie cały. Także będę to testować, moi drodzy, i mam nadzieję, że może już jutro to przyjdzie. No nie wiem, ostatnio tak wszystko się opóźnia. Natomiast co jeszcze chciałam powiedzieć, bo wiem, że lubicie takie pogadanki, więc jeszcze dwa tematy i już rozejdziemy się, moi drodzy, w spokoju, mam nadzieję. <laughs> Moi drodzy, dwa tematy. Też te wakacje były dla mnie spokojne dosyć, dlatego że mojego właściciela, właściciela domu, w którym mieszkam, nie było przez wakacje. Tak myślałam sobie, co się stało, bo on zwykle przyjeżdżał co tydzień, sprzątał, podglądał nas, bo to jest taka obsesyjna osoba. Nagrywałam o nim kiedyś film, tak pół żartem, pół serio, że to jest taki Tom Cruise z Mission Impossible, bo to jest taki mały, sprytny brunet, który pojawia się nagle, tak jak Tom Cruise w Mission Impossible, wiecie, zwisał z sufitu, prawda, na tych linach, robił różne ciekawe rzeczy.
A mój właściciel też tak nagle potrafi się pojawić gdzieś tam zza węgła, nagle taki mały człowieczek, taki młody, mały, młody, niski brunet pojawia się gdzieś, wiecie, zza węgła i nas podgląda. Zamontował kamery, po prostu jest, jak to powiedzieć, użyłabym brzydkiego słowa, ale no nie będę brzydko mówić. Jest to trudny człowiek po prostu. I oczywiście zamyka ten dom, jakieś listy przysyła, że drzwi mają być cały czas zamknięte, a nie zamontował dzwonka do budynku, więc jak ma przyjść, jak ma wejść listonosz, kurier, no jest to trudne po prostu. Ma obsesję na punkcie czystości, porządku i te jego przepisy, które tutaj ustala, są absurdalne, zupełnie nieżyciowe, ale nie było go przez wakacje i tak zastanawiałam się, dlaczego go nie ma. No, pomyślałam oczywiście, pewnie pojechał na wakacje, ale na 2 miesiące? Aż tyle? <laughs> No i pojawił się tak na początku września, wiecie, pojawił się bardzo opalony i był miły, więc ja też byłam dla niego miła i pytam go, czy miałeś wakacje, jakoś tak odpocząłeś? A on mówi, tak, miałem wakacje, byłem w Hiszpanii, kupiłem dom w Hiszpanii i tam pracował chyba w ogrodzie, czy robił jakieś naprawy w tym domu. I tak sobie pomyślałam, no wow, fajnie, powodzi się, powodzi się. Nam ten człowiek podniósł nam już 2 razy czynsz, bardzo wysoki czynsz, bardzo, bardzo tutaj jest droga cena wynajmu, naprawdę kosmos, szczerze mówiąc. I pomyślałam sobie, no podnosisz nam czynsz i dzięki temu mogłeś kupić sobie dom w Hiszpanii. <laughs> Tak, ta koszulka jest fajna, dlatego że jak ją noszę, ta Barcelony, koszulka Barcelony, to zwykle jak mijam jakiś mężczyzn na ulicy, to widzę po minach, to jest też zabawne. Część Anglików patrzy na mnie tak, Barcelona, no w ogóle Hiszpania, oni nie lubią za bardzo tej Hiszpanii, bo Hiszpania pokonała Anglię tam w Mistrzostwach Świata ostatnio, jak oglądałam, tam jakiś czas temu. Więc oni tak nie lubią za bardzo, ale są też tacy, którzy widzę, że z aprobatą patrzą, że Barcelona. <laughs> Ale to już mniejsza z tym. Chodzi o to, że mój właściciel właśnie pojawił się po 2 miesiącach, no i właśnie nie było go, było spokojnie, nie było tego poczucia osaczenia przez wakacje, a teraz się pojawił i pierwsze co zrobił, to wysłał nam kolejne listy, że jeżeli drzwi do budynku będą otwarte, mamy drzwi od frontu, drzwi od ogrodu, jeżeli będą otwarte, to on to odbiera jako przestępstwo, że narażamy mieszkańców na niebezpieczeństwo i tak dalej. Takie absurdy po prostu, wiecie, dom jest bezpieczny, tylko listonosz tu wchodzi. Masakra, znaczy teraz nie będzie mógł wejść listonosz, no. Mniejsza z tym, mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę, wiecie, kamera przy drzwiach, wszystko filmuje, no i obsesja po prostu, obsesja, człowiek ma obsesję. A nie zamontował dzwonka, więc jak ma listonosz wejść? No, ogólnie beznadzieja. No mniejsza z tym, chodzi o to, że było tak spokojnie i teraz znowu musi być coś, co po prostu, wiecie, sprawi, że będzie mi serce szybciej biło, czyli znowu jakieś takie małe bądź większe przeszkody życiowe.
Natomiast jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, też taką bardzo miłą, tak? Bo były niemiłe sytuacje, teraz troszeczkę o miłej sytuacji. Moi drodzy, oglądam YouTube często, regularnie, różne kanały, dlatego że nie mam telewizora, wyrzuciłam telewizor przez okno, jak to się mówi, pół żartem, pół serio, już chyba z 10 lat temu, już w Polsce. <laughs> Nie chciałam, żeby mi, wiecie, żeby telewizja prała mi mózg, więc dawno już, od dawna nie oglądam telewizji, ale oczywiście oglądam YouTube i oglądam różne kanały, bo i modowe, i perfumowe, i polityczne, i historyczne, różne, muzyczne. I mam kilka takich kanałów politycznych, które zaczęłam oglądać, takie, wiecie, popularne kanały polskie, gdzie komentuje się politykę, bo znowu niestety wciągnięto mnie w politykę. Ja się już jakiś czas temu opierałam temu, mówiłam wszemi wobec, że proszę mnie o politykę nie pytać, ja się tym nie interesuję, nie chcę po żadnej stronie się opowiadać, polityka to bagno, polityka to teatr. Ale niestety znowu się wciągnęłam w tą politykę, <laughs> bo obserwowałam oczywiście te wybory prezydenckie, było tyle fajnych debat. Ja na to patrzę, wiecie, ponieważ interesuję się psychologią, więc patrzę na to jak na takie, wiecie, badam te osobowości, te ludzkie osobowości, tych kandydatów, wiecie, o co mi chodzi. Mnie to zawsze ciekawi bardzo i znowu wciągnęłam się w politykę. Dobrze, summa summarum, oglądam kilka kanałów i na jednym z tych kanałów pan, który prowadzi, bardzo, bardzo mądry, inteligentny, fajny człowiek, mówi ciągle YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. No i ja jestem taka, w temacie językowym jestem czasami małostkowa. Nie lubię przekręcania słów, chociaż samej mi się to zdarza oczywiście, ale po prostu tego nie lubię. I napisałam mu bardzo miły komentarz, normalny, ludzki komentarz, czy mógłby pan skorygować to, bo ten kanał nazywa się YouTube. <laughs> Czy mógłby pan to skorygować? I z takim, wiecie, serduszkiem, uśmieszkiem, to wiadomo, że to nie był napastliwy komentarz. No i pan mi odpisał, że on prowadzi patriotyczny kanał i uważa, że on nie lubi tych angielskich nazw i chce wszystkie te nazwy spolszczać, tak? Więc będzie tak mówił. A ja powiedziałam mu, że ja uważam, że ponieważ i ja, i on, prawda, prowadzimy kanały na tej platformie, to z szacunku do tej platformy powinniśmy wypowiadać nazwę poprawnie, czyli YouTube. No dobrze, to jest moja opinia. A on mi odpisał, wiecie, po jednym dniu nagle patrzę, że ten pan mi odpisał, taki długi komentarz mi zostawił na jego kanale, taki długi, naprawdę ogromnie długi. I to było tak miłe i tak zaskakujące, bo pan napisał, że zobaczył sobie, kim ja jestem, wszedł na mój kanał I ten kanał go wciągnął i on zaczął oglądać te filmy perfumowe, bo od jakiegoś czasu interesuje się perfumami. I ten mój kanał go tak wciągnął, że zaczął go oglądać, że bardzo mu się podoba. <laughs> Napisał mi bardzo wiele ciepłych słów, że jestem kobietą, która ma osobowość, która mówi poprawnie po polsku, która jest zmysłowa i on uważa, że ten kanał zasługuje na więcej wyświetleń, na więcej subskrypcji i on może mi w tym pomóc, dlatego że jeszcze jakiś czas temu jego kanał też był po prostu małym kanałem, a ktoś mu doradził i po kilku miesiącach kanał się rozrósł do 250 tysięcy subskrypcji. Dobrze mówię? Chyba 250 tysięcy subskrypcji ma jego kanał. I napisał mi, że jeżeli chce, to on może mi doradzić i podał mi maila w tym komentarzu. Oczywiście na maila odpisałam bardzo chętnie, bardzo chętnie posłucham miłych porad, jak robić to lepiej na YouTubie. Także takie też miłe sytuacje mają miejsce, widzicie? Naprawdę to było tak zaskakujące, zupełnie niespodziewane, bo jakby nie było, to mój komentarz był jednak taki krytyczny, tak? Ale ponieważ był wyrażony kulturalnie, to otrzymałam jakby coś dobrego, tak? Od tego człowieka i teraz oczekuję na odpowiedź i pan mi doradzi, jak to zrobić. Nie zależy mi tak bardzo na tym. Oczywiście, wiecie, ja tutaj nie jestem po to, żeby być znaną youtuberką na całym świecie. W ogóle nie mam ku temu potencjału, wydaje mi się, absolutnie. Nie o to mi chodzi. Ten kanał powstał po prostu z pasji, z czystej pasji, ponieważ kocham perfumy i uwielbiam o nich gadać. <laughs> I mam nadzieję, że jakkolwiek ten kanał nie jest idealny i ten obraz nie jest idealny i ja ciągle do tej kamery się przysuwam niż oddalam, bo nie lubię pokazywać ciała, które po prostu nie spełnia moich oczekiwań w tym sensie, że mam nadwagę i po prostu no nie lubię oglądać siebie jako słonia wielkiego, który nie mieści się <laughs> w kadrze, no żartuję. Nie jest aż tak źle, moi drodzy, nie jest aż tak źle, ale ja jestem krytyczna wobec siebie. Także miłe wydarzenia mieszają się z niemiłymi wydarzeniami. Dam radę, damy radę, moi drodzy, wszyscy damy radę, musimy dać radę. Życie właśnie takie jest, ale najważniejsze jest to, że czy to miłe, czy niemiłe wydarzenia, one dla mnie zawsze są w obłoku pięknych zapachów i to jest najważniejsze i to mi rysuje uśmiech na ustach. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne filmy, gdzie będę przedstawiała te zapachy, na które czekam. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!